No to co, jedziemy sprawdzić, czy mamy kontrolę na granicach. Jak to wygląda z tymi kontrolami. Tankujemy właśnie auto. Widzicie, po ile jest paliwo w Niemczech, jest niedziela. Także diesel euro 58, benzynka poniżej. To co? Zaczynamy, nie? Czas start. Jedziemy do Holandii. No, jedziemy, poruszamy się właśnie autostradą 40 w kierunku holenderskiej granicy. No zaraz zobaczymy, czy mam tu kierowcę obok. Czy to będzie ta kontrola, czy nie będzie. No przy wyjeździe z Niemiec pewnie nie będzie, ale jak będziemy wracać, nakręcę dwie strony. Ale co, żeby nie było, nie? Że jedziemy dalej. No jak widać, autostrada jest pusta. Pomalutku, niedziela, ładna pogoda, nieduży ruch. Najczęściej ludzie jadą po obiedzie do Holandii, to wtedy jest więcej ludzi, pospacerować i tak dalej. My jesteśmy jakieś parę kilometrów przed granicą. Także jak będziemy do niej dojeżdżać, włączymy nagrywanie. Się okaże, czy to działa, czy nie działa ta kontrola, czy z jednej, czy z drugiej strony jest. A może ich nie ma w ogóle. Może to ściema. A może tylko kontrolują polską granicę. No to by był trochę już taki nieładny krok ze strony Niemców, nie? No i tak dojeżdżamy do holenderskiej granicy. Jak widać, Holandia 1 kilometr. No i tutaj się właśnie zbliżamy pomalutku, kochani, troszkę zwolni, zobaczymy, jak tutaj kontrolują, czy kontrolują. Robimy najpierw filmik prawej strony, jak będziemy wracać lewej strony. No i tutaj można powiedzieć, że odtąd zaczyna się ta granica holenderska. No, to tak to wygląda wszędzie. Tu budyneczki, stare granice, parkingi dla tirów. Ale tu jak na razie po prawej stronie nie widzimy żadnej kontroli, nic. Stoją chłopcy, odpoczywają, tirowcy, ciężka praca. Pamiętajcie, w Holandii jest 100 na godzinę, no już jesteśmy w Holandii. Jakoś tutaj na razie nie widać żadnej kontroli, niczego. Wszystko jedzie płynnie, rewelacyjnie. Ciężarówka wyjeżdża z parkingu sobie. Wszystko gra. No zobaczymy, jak będziemy wracać. Dobra, odbijamy w prawo na Venlo. Zobaczymy, co tam w tym Venlo słychać. No a tutaj z ciekawości dojeżdżamy w Venlo do stacji benzynowej. Zobaczymy, jakie są ceny paliwa. Jak widzicie, tutaj już diesel kosztuje euro 73. Nie wiem, czy widzieli, czy nie. No a myśmy tankowali euro 58 w Niemczech. Także jest duża różnica cen. A kiedyś było tak, że to Niemcy jeździli tutaj do Holandii tankować, kupować papierosy i tak dalej, a teraz jest wszystko na odwrót. To Holendrzy jeżdżą do Niemiec. No a co jeszcze mówiłem, co tutaj można fajnego kupić sobie w Venlo?
W Venlo i w Holandii oczywiście można sobie kupić, tak jak mówiłem, taniej perfumy o 20, 25, 30% taniej niż w Niemczech. Widzicie, same niemieckie rejestracje. Czujemy się jak w Niemczech, tak jak mówiłem wcześniej. No tutaj Holendrzy bardzo nie lubią tego dnia, bo my zawsze na niemieckich rejestracjach Polacy, Niemcy i inni przyjeżdżają tu, bo u nas wszystko jest pozamykane w Niemcach. No ale co można kupić? Kwiaty oczywiście są bardzo ładne kwiaty, róże, tulipany i tak dalej w dobrych cenach. I ryby. Ryby są równie, równie tanie jak kwiatki. Dużo, dużo tańsze. Strzelam, jedna róża powiedzmy u nas kosztuje 1 euro, ta sama róża tu kosztuje 50 centów. No mniej więcej tak to wygląda. No i można dobrze zjeść i asortyment w sklepach, jeżeli chodzi o sosy, takie rzeczy, jest dużo, dużo, dużo większy niż w Niemczech. Moja żona twierdzi, że ubrania też w Holandii są dużo lepsze, tak? No. Jakiś taki większy wybór. Nie wiem, na takich kobiecych sprawach to się nie znam. Dobra, jedziemy dalej. Ja wam pokażę zaraz, na który parking tu lepiej wjeżdżać. Jeden jest drogi, drugi jest tańszy. My oczywiście, Polacy, oszczędzamy, to będziemy brać ten tańszy. No i tutaj mamy takie małe rondko, jesteśmy już przy centrum. Tu jest po lewej stronie taki duży parking, no ale na niego nie wjeżdżamy. On jest i na dole, i u góry. On jest drogi, a naprzeciwko, widzicie, tu na prawo teraz, cak, będzie drugi parking. Tu na rogu mamy polski akcent, polski sklep. Tu jest właśnie polski sklep, delikatesy polskie. Można dużo rzeczy polskich kupić, naprawdę, i cenowo też zajebiście <laughs> drogo. No ale coś za coś. No i tutaj wjeżdżamy na parking po prawej stronie. Ten parking jest dużo tańszy, a jest w samym centrum, także lecimy do samego centrum. Tam nagramy, zobaczymy, czy coś tam się dzieje, czy nie. Żona wjeżdża, duże auto to może zahaczyć. To będę pilnował. To zaraz. No, a tutaj mamy taki sklep, widzicie? To jest przy tym dużym parkingu, się tak nazywa. Ja do tego sklepu chodzę kupować perfumy, bo to są naprawdę dobre perfumy, to jest też apteka z boku i tak dalej. Tam jest ten duży parking z tyłu. I tu naprawdę warto wejść, bo niekiedy są bardzo dobre przeceny perfum. Naprawdę wchodzę, zobaczę, lecimy dalej, pokażę wam zaraz parking, ile tam jest niemieckich rejestracji, a ile holenderskich. I proszę, tych rejestracji tu mamy bardzo dużo niemieckich. Tak jakby my w ogóle z Niemiec nie wyjechali. Oczywiście raz jakiś czas się znajdą jakieś takie holenderskie, ale jak widzicie, wszystko niemieckie. I potem się dziwimy, że nas nie lubią, jak ich najeżdżamy. Dobra, lecimy dalej w tamtą stronę. No i tak tutaj właśnie dochodzimy do takiej głównej uliczki w Venlo. Kto nie widział, to Kto widzi, kto widzi, o, to widzi też. Tu mam taki sklep, Zwei Bruder się nazywa ten sklep. Bardzo często robimy w nim zakupy, jak jesteśmy już tu w niedzielę. Naprawdę duży taki sklep, wszystko można kupić, sosy, jak już mówiłem, frytki, no kompletnie wszystko, jak u nas Noweksy, czy nie wiem, jak to w Polsce się nazywa. No ale dużo i dużo Niemców robi tu zakupy. I to jest taka główna uliczka w tym Venlo. Wieje, może będziemy słabo słychać. Restauracyjki, kafejki. Jest młoda godzina, bo jest pół do 12. Także jeszcze nie ma tutaj dużo ludzi, ale uwierzcie mi, za 2 godziny tu będzie multum, będzie każdy każdego przepychał. No a tego nie lubię, dlatego przyjechaliśmy szybciej. Tu podają dobrą kawkę. No i pyszne ziemniaki, czyli frytki. Frytki w Holandii są naprawdę dobre. Są i psy szczekają. Idziemy dalej. No jak widać, pełno sklepików z czekoladkami, z ubraniami, z wszystkim. Naprawdę są tu fajne ciuchy, niektóre można sobie kupić. I powiem wam szczerze, że tu jest więcej Polaków niż Holendrów i Niemców, nie? Bo na każdym kroku słychać język polski. No ale to dobrze. Gdzie nas nie ma? Wszędzie jesteśmy. No i to dobrze o nas świadczy, bo jesteśmy europejscy. Idziemy jeść rybę. No już nawet święta tutaj są. Trochę za szybko moim zdaniem. No ale no trochę przedsmak świąt Bożego Narodzenia. Tu pan wyrzeźbił pięknego pieska z piasku. Bardzo ładny. Czy to może... A tam gra muzyczka. A tutaj jest właśnie w tej budzie, tu oto, są, uważam, najlepsze bakfisze, czyli rybki. I zaraz je nagram. I są naprawdę bardzo dobre. Tu macie cenę. Polecam, rewelacja. Naprzeciwko McDonalda. No i tak wygląda właśnie ta rybka tutaj. Zaraz ją przepołowimy. Czy będzie fajna w środku. A powiem wam, że smakuje rewelacyjnie. I niekiedy na przykład jadę tylko do Holandii ją zjeść, nie? I w tym miejscu wygląda tak w środku. Smaczna. Tu mamy dwa różne sosy. Sos jest jeden taki romolada, drugi jest ostry sos. No, także zabieramy się za jedzenie i potem idziemy dalej. Będziemy <laughs> patrzeć, czy ta kontrola jest na tej granicy, czy nie. Także jemy. No i wracamy z tej Holandii. Dojeżdżamy do granicy holendersko-niemieckiej. Zobaczymy, jak tam wygląda ta kontrola na tych granicach. Widzicie, tutaj już Niemcy. Tu już jest granica, na której powinno być dużo, nie wiem, wojskowych, policji. Powinni kontrolować, czy my kogoś nie wwozimy, czy wwozimy. A tu jak widzicie nic kompletnie, zero. Nic, a nic. Przed chwilą żeśmy jechali z tamtej strony, teraz jedziemy z tej. No i tak to wygląda ta granica. Zero, kompletnie żadnych, nie wiem, służb typu policja, wojsko, celnicy. Nic, a nic. Jesteśmy już w Niemczech. No i co?
Gaz do dechy i jedziemy sobie do domu. Pogoda się troszeczkę zepsuła, pada. Nic. Jak widzicie. Także jak jest z tymi granicami, nie powiem wam, czy to jest jakaś <laughs> propaganda, czy nie. No wiem, że w Polsce sam przeżyłem. Są tam zwężenia i tak dalej, patrzą, kontrolują, są te ształy, są te korki. No tutaj nie ma tego. Także czy tylko kontrolują z polskiej strony, a robią taką propagandę, że to z każdej strony, nie wiem, ocencie sami. Także pozdrawiam serdecznie, miłego dnia. W przyszłym tygodniu myślę będzie jakiś filmik pod koniec tygodnia lub w sobotę. Znowu z innego kraju, znowu z innego miasta, znanego miasta na całym świecie. No i tam się zobaczymy, może coś tam ponagrywam. Także oko w dół, kciuk do góry. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.